Koniec października, początek listopada to czas zadumy, wspominania naszych bliskich, którzy odeszli. Chodzimy na cmentarze, zapalamy świece lub znicze, przynosimy kwiaty. Ale nie wszędzie na świecie w ten sposób wspomina się swoich bliskich zmarłych. Czasem te tradycje bywają nawet zaskakujące. Dziś w CiekaWizji proponuję Państwu odwiedziny na kilku cmentarzach, na różnych kontynentach. Każdy inny, ale wszystkie ciekawe. Zapraszam. Dla nas, Polaków, cmentarze są miejscem zadumy i wspominania bliskich, którzy odeszli. Palimy świeczki i znicze, kładziemy kwiaty, a jesień dodaje kolorowe liście. Groby ozdabiamy rzeźbami i napisami, które przez lata będą przypominały o naszych uczuciach. Święto zmarłych kieruje myśli ku przemijaniu. Ale nasz sposób oddawania czci przodkom nie jest jedyny. Popatrzmy, jak w innych miejscach upamiętnia się bliskich. Do europejskiej tradycji należy w Argentynie najsławniejszy cmentarz Buenos Aires w dzielnicy Recoleta. Okazałe kaplice, marmury i rzeźby wskazują wysoką rangę i bogactwo pochowanych osób. Krążą tu liczne grupy turystów. Cmentarz prawdopodobnie nie przyciągałby zwiedzających, gdyby nie jedna kaplica. Tu pochowano żonę prezydenta Juana Perona, Marię Ewę Duarte de Peron, działaczkę polityczną i społeczną. Jej życzliwość dla biednych i śmierć w młodym wieku stworzyły legendę. To grób Evity przyciąga turystów. Niech spoczywa w pokoju. Opactwa szkockiego średniowiecza były otoczone cmentarzami. Stawiano na nich znacznie skromniejsze nagrobki. Ich resztki przypominają nam ludzi sprzed kilkuset lat. Sławny las stup to wspomnienie najczcigodniejszych mnichów i przeorów klasztoru Shaolin. Po śmierci upamiętniano ich takimi ceglanymi pomnikami. Stupy różnią się stylem, napisami i wielkością. Jak widać, znakomitych postaci godnych uwiecznienia było wiele. To oni osiągali mistrzostwo w walce i wytrzymałości na ból. Przekazywali umiejętności kolejnym pokoleniom. W pokorze stajemy przed ich duchową wielkością. Cmentarze w Meksyku są pełne kolorów. Przecież ci, którzy odeszli, trafili do lepszego świata. Nie cierpią, nie mają naszych zmartwień i nie muszą już ciężko pracować. To powód do radości. Właśnie dlatego nierzadko na cmentarzu spotkać można rodziny i przyjaciół, którzy wspominają zmarłego przy akompaniamencie zespołu El Mariachi.
Dobra, spokojna muzyka, kolorowe kwiaty i barwne otoczenie pozwala lepiej poradzić sobie z żałobą. Wiele grobów przypomina małe mauzolea lub kapliczki. Chronią one podobizny zmarłych, a nierzadko także przyniesione dla nich przysmaki i upominki. Wszystko to ozdobione ogromną ilością kwiatów. Jeszcze inny charakter mają cmentarze w Azji Środkowej. Jeden z nich spotykamy w pobliżu Biszkeku, stolicy Kirgistanu. Nie ma tu karnego ustawienia nagrobków. Nad miejscami pochówku stoją ażurowe konstrukcje. Dzięki nim dusza łatwiej będzie mogła trafić do nieba, a niebo jest tu daleko. Przy dużej kaplicy spotykamy ubraną na biało osobę duchowną, która troszczy się o pamięć o zmarłych. Modli się o ich dobre miejsce w innym świecie. Ci bohaterowie i zwykli pracownicy zostali upamiętnieni przez bliskich. Fez, miasto, które szczyci się jednym z najstarszych uniwersytetów na świecie. Na wzgórzu jeden z cmentarzy muzułmańskich. W samym mieście nie można było pochować zmarłych. Miejsca brakowało dla żywych. Ponoć rodziny odwiedzają cmentarze w piątek, który jest dniem świątecznym. Jakoś nie widzę śladów tych odwiedzin. Z widokowego wzgórza, na którym stoją grobowce władców z epoki Merynidów, rozciąga się piękny widok na cały Fez. Skromny, symboliczny cmentarz marynarzy, którzy zaginęli na morzu. Sztokholm. Szwedzi od stuleci byli związani z morzem. Ich rodziny z brzegu wypatrywały bliskich. Na pamiątkę tych, którzy nie wracali, stawiano nagrobki z symbolami bliskimi ludziom morza. Prawosławny cmentarz Tichwiński w Petersburgu jest miejscem spoczynku najsłynniejszych twórców Rosji. Bogate nagrobki i cenne rzeźby upamiętniają uczonych, aktorów, reżyserów i twórców rosyjskiego teatru. Znajdziemy tu groby Fiodora Dostojewskiego, Nikołaja Rubinsteina, Piotra Czajkowskiego, Aleksandra Borodina, Modesta Musorgskiego, Mikołaja Rymskiego-Korsakowa, Michaiła Glinki. Historia sztuki dziewiętnastego wieku zapisana w kamieniu. Tak przemija wielkość tego świata.